Agnieszka Prasek, synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Brak zimowej aury w wielu regionach, a to za sprawą układu wysokiego ciśnienia z licznymi rozpogodzeniami, ale w wielu miejscach kraju tworzyć się będą mgły i w zasięgu ich zachmurzenie będzie wzrastać do dużego lub całkowitego. Niewielkie opady mżawki, deszczu lub deszczu ze śniegiem, a także śniegu pojawiać się będą głównie na północy regionu. Polska aktualnie znajduje się w zasięgu wyżu z centrum nad południowo-wschodnią Europą. Napływa do nas ciepłe powietrze polarnomorskie. Najbliższe dwie doby przyniosą nam w nocy i nad ranem silne zamglenia i mgły do 200 metrów, lokalnie marznące. Z wtorku na środę na południu także wystąpią opady deszczu marznącego. Temperatura w nocy od -4 na południu do -1 na północnym wschodzie i północy. Lokalnie na północnym zachodzie opady śniegu, wiatr na ogół słaby, a temperatura w ciągu dnia od 1 na północy do 4-6 na południu. Kolejne dni nie przyniosą nam zimowej aury. Za sprawą układów niżowych druga połowa tygodnia przyniesie nam więcej chmur i opady deszczu. Temperatury w nocy będą dochodzić do 4 stopni, a w ciągu dnia nawet do 12 stopni, głównie na południu. Wiatr będzie na ogół umiarkowany i dość silny, porwisty z kierunków południowych. W weekend także ciepło, z temperaturą w nocy do 4 stopni i w ciągu dnia nawet do 10 stopni.